No witajcie, kochani. <laughs> Przygotowuję się na rozmowę z Wami. Wróciłam z lasu. Wzięłam prysznic, poczytałam sobie. Takie lubię spokojne poranki. Teraz sobie prostuję włoski tak szybko, żeby były. Jest to cudownie zacząć dzień. Jest to cudownie zacząć dzień wtedy, kiedy wstajemy wcześnie rano, kiedy mamy mnóstwo, mnóstwo czasu. U mnie troszeczkę hałaśliwie za oknem, bo tam dzieci skaczą na trampolinie. A ja za momencik mam rozmowę. Dzisiaj nagrałam Wam porannego filmiku z kartami, bo po prostu zaczęłam pić herbatkę, zaczęłam czytać, więc spokojnie, spokojnie zaczęłam, weszłam w taki trans czytania i po prostu już obudziłam się <laughs> z tego czytania, ocknęłam się i było już mało czasu, więc muszę szybko się przygotować, bo za momencik mam pana na sesję. Jest to takie cudowne, że możemy wcześniej wstać, że możemy coś zrobić fajnego. Nie ma sensu się martwić. Dużo do mnie ludzi dzisiaj pisało, że macie właśnie takie lęki, macie różne rzeczy. Mój sposób na lęki jest taki, że ja po prostu nie myślę, wyłączam je. Przytulam je do siebie, one się tak jakby wygładzają. W takim porannym naszym jestestwie, kiedy mnóstwo słońca wdziera się do naszego życia, nie ma absolutnie, nie ma tutaj mowy na lęki, nie ma tutaj mowy na lęki, nie ma mowy na coś negatywnego. Wstajemy, idziemy, ćwiczymy. Jeżeli nie możecie wyjść do lasu, to jeżeli pada, to ćwiczymy w domu, coś robimy, potem pijemy herbatki, czytamy. Nie bądźmy niewolnikami, nie bądźmy niewolnikami negatywnych myśli. No proszę bardzo, fryzura szybko gotowa. <laughs> I ja jestem gotowa, żeby Wam przekazywać pozytywną energię, jak najbardziej. Już dzisiaj rano mieliście transmisję na Facebooku z lasku, porannego lasku, ze śpiewem ptaków, więc nie bądźmy niewolnikami negatywnych myśli. Wszyscy mamy światło w sobie, wszyscy mamy dostęp do światła, do cudownej wiedzy, do naszych cudownych opiekunów duchowych, mistrzów duchowych, więc nie bądźmy niewolnikami negatywnej energii, tylko kreujmy tą energię pozytywnie, zarażajmy się dobrą, pozytywną energią, zarażajmy się pozytywnymi rzeczami, bo wasi opiekunowie duchowi czy wasi aniołowie wcale nie chcą, żebyście myśleli negatywnie. Wcale nie chcą, żebyście cierpieli. Wcale nie chcą, żebyście robili z siebie ofiary czy męczenników. Uśmiechnij się, zrób sobie pięknie włosy, poczytaj coś fajnego, otwórz się na światło, na miłość. To jest bardzo ważne. <laughs> Zapraszam całkiem naturalnie. <laughs> Zapraszam całkiem naturalnie. <laughs> I zapraszam serdecznie. Takiego filmiku jeszcze nie nagrałam, więc zapraszam Was serdecznie.